Cześć i witam. Przyszła do mnie jedna paczuszka z Black Friday. Więc pozwolę sobie już otworzyć, bo miałam jedną rzecz nie dla mnie. A nie miałam czasu zrobić unboxingu, więc jest na wpół otwarta, ale tam nic nie ruszam. Tylko jedną rzecz wyciągam, ogólnie to dwie. No to tak przy was otwieram tak oficjalnie, żeby nie było, ale... Hmm. A, tutaj jest super. Przykleiły zakładki. No i wybrałam sobie taki z... Co to jest? Twoje kwietniowe kłamstwo? O, Ori się odzywa. Ty za kwietniem za miłość. No, zdobyłam dwie przypineczki z Yatty. Ciągle zapominam je dawać do koszyka. No i zacznijmy od tytułu. No to co to idzie na pierwszy rzut oka? Yy... Dobra, to już układano. Drugi, trzeci dom, yy, jak łzy w fartuszku. No, spodoba mi się ten tytuł, zobaczymy jak będzie dalej. Takie... Mm, ten. O. No już się ostatnio wypowiadałam. I tak mi się spodobało takie... No. Taki cior jest fajny. <laughs> To co ty mówisz? Jako za fartuszku. <laughs> Ewentualnie jeszcze ten. Mm, siatkarz. Nie no, żartuję. Nie wiem. Ori, co ty tak dzisiaj szarżujesz? Yy, więc wzięłam, no spodobało mi się. No. I to kupiłam sobie za pamięci dwa tomy Servampa. I to mnie właśnie irytuje, że wcześniejsze były tak robione, a później poszli w takie coś. Yy, moje oko perfekcjonisty się nie cieszy. Co to ma być? Już im wybaczcie, wybaczam, że ci by się pozbyli, ale no. Ja cię łapać nie będę, jak będziesz stamtąd leciał. Ale no, serduszko się smuci. Z tego. Nie, mi się tam kreska w Servampie podobała. Tylko co mam dać, żeby nie zaspoilerować, bo to troszeczkę już dalej jest. Mm.
Coś takiego. Skóro. Teraz bardzo rzadko chodzą te tomiki, bo ja pamiętam, że już troszeczkę nie zamawiałam o tu. Teraz dwa wyszło, tak samo jak z Toradorą było. I nowość, na którą myślałam, czy wezmę, czy nie wezmę. I to jest, bo akurat było taniej na Black Friday. Pierwsze trzy, trzy tomiki Shirayuki, Śnieżka o czerwonych włosach. Mm. A nie pamiętam, że mi fajnie wchodziło. A zobaczymy, jak będzie z Mangusiem. Mam nadzieję, że się nie zaczyna na tych trzech tomach. Eee, eee, może być. <laughs> Kreskę ma hmm. względną. Hmm. No, zależy od gustu. Może w późniejszych tomach będzie troszeczkę inna, inna. Ale przyjemnie. Nawet mi się podoba. Mówię, anime chyba z dwa sezony tego, bo mi się podobało, więc doszłam do wniosku, że e, skupię, tak kiedyś planowałam, teraz wyszło chyba z dwanaście tomów? Czy nawet więcej? Ale cóż. Tak to mniej więcej wygląda. O, ma coś na oku. Tak. Moje piękne trzy paznokcie, które nie istnieją. Znaczy istniałaś. Ładne z tyłu mają zawsze jeszcze serwant T. Mm. Jeszcze ze starą ceną. A tu już znowu. Miał się tutaj skończyć ten ark już z tymi. Ee, z tą organizacją, ale nie pamiętam, jak ona miała. C trzy, o. Bo już trochę ten ark irytował i się ciągnął i... No, Yakuza. <laughs> Taki... Znaczy mi się spodobało, tak. Pokazuje życie Jakuzy. Jako gosposi, no. Co tu więcej mówić. No i na razie to za moje zakupy całe. Będzie jeszcze jedna paczuszka, ale kiedy ona będzie? Czy będzie jeden, to ja nie wiem. Ale też nagram do niej osobny unboxing.
No i na razie cześć. No, sześć minut to tak jest w miarę długie na taką ilość tylko tomików. A ty, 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 nie lubię takiego czegoś, no mówię, no nie zrobili nowymi okładkami. Ojej, dobrze, że chociaż tak wyglądają, tak nadal, nadal tak samo. To jest właśnie głupie, że to zostało tutaj, ale tego już nie dali tutaj. Jest po staremu, więc... Ee... O, będę marudziła, no tak, bo no nie mówię, że jest brzydka, że, jeśli, że brzydki jest ten napis serwam. Ale niech to robią z głową, a nie wszystkie inne. Tak, nie. O, to kolejny romansik do mojej kolekcji. No i jako zawsze spodobał mi się, wzięłam i tyle. Na razie, cześć. Widzimy się w innym filmiku.